Siema, siema widzowie, witam, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj sobie pogadamy o tym, jaki wpływ będzie miał wygląd Paryża, bo będzie miał ogl- ogromny tak naprawdę wpływ na, na ceny niektórych rzeczy na rynku Steam. E, no wiadomo, od, jak będzie, tak jak będzie wyglądać, taki też będzie hype do tego. No to hype będzie tak czy siak, tak mi się wydaje, duży, ale wygląd będzie bardzo wpływał na to, jak będą się naklejane, na to, jak inne eventy mogą oddziaływać na e, cały właśnie Paryż i co może się z nimi e, dziać. Ale jeszcze na wstępie zapraszam Was do subskrybowania kanału, no i co? Na sponsora odcinka, czyli SkinsMonkey. Tutaj takiego fajnego krawcika dla Was znalazłem, osiemdziesiąt jeden dolarków. E, naklejeczki warte jakieś dwieście pięćdziesiąt złotych, jak przed chwilą sobie sprawdzałem, czyli no nie najgorzej, spoczko zawsze cena. Ładny, no i co, strona, link do strony w opisie, strona oferuje wlepy za darmo, jakby, które się nie wliczają w cenę skina, darmo pięć dolarków z moim kodem ELzard przy wymianie, bonus od dziesięciu dolarów to pięćdziesiąt centów i przy stu dolarach pięć euro. No i przy wpłacie macie jeszcze dodatkowe trzydzieści pięć procent z moim kodem. W sumie to dosyć dużo, fajne doładowanie na Steama z tego jest, bo trzydzieści pięć euro za free przy stówie, no i przy tysiącu trzysta pięćdziesiąt. No i przypominam tylko jeszcze o konkursiku na Keydropie, do którego również link w opisie i konkursie na M cztery jeden S Guardian też na Keydropa. No i generalnie każde doładowanie na Keydropa z moim kodem to jest jeden ticket i potwierdzenie wysyłacie na Discordzie. No i dobra, przechodząc już do tematu, czyli właśnie czy wygląd Sztokholmu, chciałem powiedzieć Paryża, będzie miał wpływ na cenę innych przedmiotów i oczywiście, że będzie miał. Przede wszystkim moim zdaniem, jeżeli taki Paryż byłby brzydki lub będzie z jakimś brzydkim tłem, no bo nie wiadomo z jakim tłem będzie, a moim zdaniem są też fajne tła, które naprawdę wyglądają spoko. No tutaj wiadomo, Rio nie wygląda najlepiej, ale ogólnie są tła, które wyglądają spoko. Więc jeżeli będzie to dosyć brzydka naklej-, będą to dosyć brzydkie naklejki, a tego jeszcze nie wiemy, zobaczymy jak to będzie na dniach. W sumie już niedługo pewnie ten Paryż będzie w kapsułach, więc nie jest już jakiś to super długi okres. E, jakiś tydzień z kawałkiem pewnie, lub nie no, może dwa, coś w tym stylu. No jakoś dwa i będzie pewnie Paryż w, gier-, w gierce. E, to możemy na pewno, jeżeli będzie event brzydki, spodziewać się e, podwyżek cen na Sztokholmie. Nie mówię, że to jest pewniak, ale powinny się takie zjawić. Dlaczego się podwyżki na Sztokholmie zjawią? E, podwyżki na Sztokholmie pojawią się tylko dlatego, e, że będą to, będzie to jedyny ładny event, no sorry, z poprawką, z Antwerpem. Będzie to zwyżka cen na pewno na Sztokholmie i Antwerpie, dlatego że to są najła-, dwie najładniejsze jakby eventy, jeżeli chodzi o wygląd naklejek w ostatnim czasie, przez co nie będzie innych. Paryż będzie niewypałem, po Paryżu nic nie będzie, to już wiecie. I przez to, po pro-, czy będzie coś wiadomo kiedyś, ale no przez dłuższy czas. I przez to po prostu pojawi się straszny hype na te dwa eventy. Po prostu, bo będą jedynymi ładnymi naklejkami, jakie będą. Jestem też ciekawy właśnie, jak to będzie oddziaływać, jeżeli chodzi o sam Paryż, bo według mnie no, będzie to przehypowany tak czy siak.
Po tym to stwierdzam? Stwierdzam to po tym, że strasznie dużo jest nowych osób, strasznie dużo tutaj właśnie o inwestowaniu osób się zaczęło interesować i obstawiam, że po prostu Paryż tak, z, takim, z taką logiką zainwestuje bardzo dużo ludzi i się po prostu będzie eventem przeinwestowanym. Oczywiście to jest tylko moja teoria na ten temat. Zobaczymy wszystko, jak będzie już w praktyce, jak wyjdzie sam Paryż. No i ciekawi mnie też ten wygląd, no nie? No bo to jest dosyć istotne, jak to będzie wyglądać. E, o, oczywiście, ja bym chciał, żeby, bo mi tak nie zależy, żeby jakoś super Sztokholm urósł i Antwerp, jakby fajnie, ale no wiecie. Dla mnie to, to nie jest jakieś teraz konieczne już, bo i tak już sporo z tego zarobiłem, więc ja już nie jestem aż taki greedy teraz na to, ale na przykład patrząc samym faktem, że mm, byłby ładny, cieszyłbym się do tego, że e, mógłbym sobie jakieś fajne krafciki porobić, bo mam ochotę ostatnim czasem jakieś crafty porobić, plus brakuje mi jakichś ładnych naklejek po Rio, nie będę oszukiwać. E, więc ja bym chciał, żeby były ładne, chociaż z drugiej strony patrząc pod względem inwestycyjnym będzie lepiej, jeżeli będzie brzydki, no nie? Ale no to zobaczymy, jak już to wyjdzie w grze, no nie? Możecie napisać, co wy sądzicie, jak myślicie, czy będzie właśnie ładny, czy brzydki. Jeżeli chodzi o Rio, to może też oddziaływać, jeżeli o to chodzi, chociaż nie wydaje mi się, że to będzie tak, też tak mocno. Rio, no moim zdaniem to troszkę spada Rio, bo jest stabilizacja lekka, no cały czas na spadkach tak naprawdę jest Rio od jakiegoś czasu. No i kurczę, niedługo będzie nawet dobry moment, żeby sobie dokupić Rio, tak szczerze, bo te ceny naprawdę już zaraz będą napra- no, naprawdę niskie. E, Supply się dosyć nie zmienia, tak widzę, na oko patrzę, więc jeżeli tam jakieś małe korekty są tego supply'u, to, to okej, ale ja tutaj nie widzę zbytnio tego. Eee, I co? No w sumie tyle, no nie, jeżeli chodzi o eventy. Jeszcze R M R, ale to R M R to R M R. R M R sobie rządzi własnymi prawami, ja w niego wnikać nie będę. R M R będzie miał swój czas pewnie podczas jak Source dwa wyjdzie, lekko po, e, wtedy będzie czas R M R-a. Dobra, widz-, ludzie, ludzie, widzowie, to było w sumie tyle, taki odcinek ode mnie. Życzę miłego dzionka, miłej niedzieli. No i co, trzymajcie się, cześć, cześć.